Modlitwa, której Jezus nauczył swoich uczniów, modlitwa pańska, tak ją stąd nazywamy, jest, jej tekst jest przytoczony w dwóch Ewangeliach, u świętego Łukasza i u świętego Mateusza. U świętego Mateusza w szóstym rozdziale, a u świętego Łukasza w jedenastym rozdziale ich Ewangelii. Te wersje różnią się między sobą dosyć zasadniczo. Po pierwsze, kontekst nauczania Jezusa tej modlitwy jest zupełnie inny. U świętego Łukasza Jezus po dłuższej modlitwie, gdy zszedł z góry, jeden z uczniów poprosił go o to, by ich nauczył też, jak się mają modlić. Te słowa brzmią tak. Gdy Jezus przebywał w jakimś miejscu na modlitwie i skończył ją, rzekł jeden z uczniów do niego: Panie, naucz nas się modlić, jak Jan nauczył swoich uczniów. On zaś rzekł im: gdy się modlicie, mówcie. Natomiast u świętego Mateusza w jego Ewangelii modlitwa pańska jest częścią długiej katechezy na temat postu, modlitwy i jałmużny w ramach nauczania na górze. Zatem widzimy, że kontekst tego nauczania, podania modlitwy uczniom przez Jezusa Chrystusa jest zupełnie inny. Modlitwa Ojcze Nasz, ja przytoczę może tą wersję Łukaszową, bo my jesteśmy przyzwyczajeni do tej wersji z Ewangelii Świętego Mateusza. I u, u świętego Łukasza brzmi ona następująco. Ojcze, niech będzie uświęcone Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo. Chleba naszego niezbędnego dawaj nam każdego dnia i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto wobec nas popełnia winę. I nie poddawaj nas próbie. Widzimy, że te dwie modlitwy, oprócz tego, że w, innych, w innym kontekście były przytoczone przez Jezusa, ta modlitwa Łukaszowa jest krótsza, nie zawiera dwóch próśb. No i sam początek jest zupełnie inny, dlatego że tu w tej modlitwie, w tej wersji Łukaszowej jest tylko wezwanie Ojcze. Natomiast w wersji Mateuszowej jest, jak dobrze wiemy, Ojcze nasz, który jesteś w niebie. Nie ma, jak powiedziałem, dwóch, dwóch próśb. Niech Twoja wola spełnia się zarówno w niebie, jak i na ziemi oraz ale nas zachowaj ode złego. Tych dwóch wezwań w modlitwie Łukaszowej nie ma.
Są też pewne różnice w brzmieniu tych próśb kierowanych do Ojca, który jest w niebie, w obydwu Ewangeliach. Drobno różnią się też między sobą. Mianowicie w wersji u świętego Mateusza, gdy jest, prosimy w tej modlitwie o chleb, brzmi ona następująco: daj nam dzisiaj. Natomiast w wersji Łukaszowej to zdanie brzmi: dawaj nam każdego dnia. Także w prośbie o przebaczenie win u Mateusza brzmi ona: i daruj nam nasze długi, jak i my darowaliśmy naszym dłużnikom. To jest wersja tłumaczona bezpośrednio z greckiego. Zaś ta prośba u Łukasza brzmi: i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto wobec nas popełnił winę. Jak widzimy, te modlitwy różnią się między sobą i są dwie w różnych Ewangeliach. Czemu tak się stało? Co jest przyczyną tego? W ciągu wieków powstały cztery takie wersje, cztery tłumaczenia tego, że w dwóch różnych Ewangeliach są zawarte modlitwy do Ojca, których naucza Jezus Chrystus i dlaczego one różnią się między sobą. Pierwsza próba wyjaśnienia tej sytuacji pochodzi od Orygenesa, który, która to wersja do czasów średniowiecznych do, była bardzo, bardzo popularna i brzmi ona w ten sposób, że po prostu Jezus dwukrotnie nauczył tej modlitwy w trochę odmiennych wersjach. Tym niemniej nie potrafi, nikt nie potrafił wytłumaczyć, dlaczego tak się stało. Następna próba wyjaśnienia, dlaczego te modlitwy różnią się między sobą, jest następująca. Otóż powiedziano, że prawdziwa ta wersja oryginalna pochodząca od Jezusa Chrystusa jest zawarta w Ewangelii Mateuszowej. Natomiast święty Łukasz skrócił ją radykalnie i tej wersji bronił święty Augustyn. Augustyn tłumaczył to w ten sposób, że nie ma tego pierwszego wezwania, trzeciej prośby z wersji Mateuszowej, dlatego że ona jest po prostu powtórzeniem dwóch pierwszych, niejako powtórzeniem dwóch pierwszych wezwań. Natomiast um, ostatniej tej prośby nie ma dlatego, że ona jest tylko rozwinięciem prośby szóstej.
Miała ona też swoich, jak mówiłem, zwolenników i cieszyła się no, długo takim uznaniem. Między innymi też dlatego, że Mateusz, jego wspólnotą była wspólnota jerozolimska i uważano, że no, gdzie a gdzie, ale tam dobrze znano nauczanie Jezusa, ona na cały Kościół dzięki temu też się rozpowszechniła. Za wiarygodnością też tej hipotezy świadczy to, że słownictwo, które jest używane przez Mateusza, jest bardziej pierwotne niż u Łukasza. Twierdzono, że Łukasz spróbował przez te skróty i zmianę pewnego wyrazu, wezwań, próbował dopasować tą modlitwę, było nie było, wyjętą ze środowiska semickiego do środowiska heleńskiego. Trzecia wersja, jak łatwo się domyślić, jest wersją odwrotną do drugiej, to znaczy mówi ona, że to Łukasza modlitwa jest tą wersją pierwotną, zaś Mateusz, korzystając, znając tą wersję, dodał na potrzeby liturgiczne swojej wspólnoty te właśnie dwa dodatkowe wezwania. To stanowisko zostało też rozwinięte w dziewiętnastym wieku. Czwarta próba wytłumaczenia tego, że są dwie trochę różne modlitwy pańskie, po prostu mówi tyle, że zostały one przechowane w pamięci różnych wspólnot trochę w różnym, trochę w różnym kształcie. W tej chwili wśród biblistów panuje taka opinia, że istniało takie źródło, które nazywają źródłem Q, w którym były zawarte logia, czyli wypowiedzi Jezusa, z którego to źródła korzystali obydwaj ewangeliści. Do tego prawdopodobne jest też to, że znali Ewangelię świętego Marka. Wprawdzie tam nie ma stricte modlitwy pańskiej, ale niektóre wersy są bardzo podobne do modlitwy Jezusa w ogrodzie Getsemani. Przejdźmy teraz do, pokrótce do tej wersji mniej popularnej, czyli wersji zawartej w Ewangelii świętego Łukasza.
Tutaj widzimy pewien, możemy opisać pewien schemat tej modlitwy, mianowicie w sposób następujący. Najpierw jest okoliczność nauczania modlitwy, czyli gdy Jezus przebywał w jakimś miejscu na modlitwie i skończył ją, rzekł jeden z uczniów do niego: Panie, naucz nas się modlić, jak Jan nauczył swoich uczniów. Potem następuje sam tekst modlitwy i na początku jest wezwanie do Boga. Ojcze. Potem następują dwie prośby dotyczące rzeczywistości Bożej. Niech będzie uświęcone Twoje imię, niech będzie, niech przyjdzie Twoje królestwo. Jest potem wezwanie dotyczące materialnych spraw człowieka, czyli chleba naszego niezbędnego dawaj nam na ka- każdego dnia. I na koniec są dwie prośby dotyczące duchowych spraw człowieka. A zatem i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto wobec nas popełnia winę, i nie poddawaj nas próbie. To jest schemat modlitwy podanej przez świętego Łukasza. Modlitwa ta charakteryzuje się doskonałą, doskonałą harmonią. Można zauważyć, że jest pięć wezwań, czyli tyle, ile mamy ksiąg prawa i tyle, ile jest ksiąg psalmów. Poza tym liczba pięć jest liczbą tak zwaną mnemotechniczną, czyli taką, która ułatwia zapamiętywanie. Możemy sobie wyliczać to, co chcemy zapamiętać, czy to jakieś zdania, przykazania, słowa, symbole i tak dalej, i tak dalej. Więc ułatwia to zapamiętanie samej modlitwy. Musimy pamiętać, że ona od początku nie była, Ewangelia nie była na początku od razu spisywana, to pojawiło się trochę, trochę później. W Ewangelii świętego, świętego Łukasza autor czyni modlitwę Jezusa takim głównym motywem swojej Ewangelii. Jezus modli się zawsze przed mającymi nastąpić ważnymi wydarzeniami. I tu chociażby po pierwsze chrzest w Jordanie, wybór dwunastu, wyznanie Piotra, przemienienie na górze, a także śmierć na krzyżu. To pięć, liczba pięć, znowu powtarzająca się liczba mnemotechniczna. Modlitwa zawsze u Jezusa łączy się z Jego posłaniem, z Jego, z Jego misją i wskazuje na zażyłą więź, więź z Ojcem. Bardzo często no właśnie spotykamy takie słowa, że trwał na modlitwie.
To, że uczniowie poprosili Jezusa, tak jak to Łukasz przedstawił, o to, żeby nauczył ich modlić się, nie jest niejako niczym dziwnym, dlatego że Jezus zawsze wychodził na modlitwę sam. Dlatego uczniowie nie, nie widzieli, jak się modlił, jakich słów używał, co robił, jak ta modlitwa chrześcijan, jak modlitwa uczniów Chrystusa powinna wyglądać. I dlatego pewnego razu, jak to zostało przedstawione, bo świętego Łukasza nie interesują takie szczegóły, jak gdzie to się dokładnie stało, ani kiedy to się dokładnie stało. Ważne, że po modlitwie, którą Jezus zakończył, jeden z uczniów go o to poprosił. No właśnie, powołuje się też ten uczeń na świętego, na Jana Chrzciciela, który uczył swoich uczniów, jak oni mają się modlić. Tak samo we wspólnocie chociażby w Qumran, tam też istniały pewne specyficzne modlitwy, specyficzne dla tej wspólnoty, więc tam, gdzie były jak, jakieś wspólnoty, w tym czasie modliły się w bardzo specyficzny dla siebie sposób, dlatego że modlitwy zawsze pokazywały relacje tych wspólnot z Bogiem i oddawały charakterystyczne dla nich ideały. W następnym odcinku przejdziemy już do Ewangelii według świętego Mateusza i tam zobaczymy, jak Jezus mówi o modlitwie właśnie w swoim kazaniu na górze, ale w kontekście nauczania o poście i jałmużnie. Zapraszam.